Cześć, witajcie, z tej strony ja, Wilonsek, i dzisiaj pokażę Wam, jak złożyć taki oto fajny stoliczek z ciastkiem, mlekiem i świeczką. Jeśli będziecie chcieli, mogę zrobić z tego serię, gdzie będę pokazywał Wam, jak złożyć różne świąteczne gadżety lub po prostu gadżety, ale raczej będą to świąteczne. Dobra, zatem my już przechodzimy do składania tego oto stolika. Do złożenia tego potrzebujecie takich oto klocków. Takiego, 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 takiego i takiego. Jak widzicie, no, takie klocki. Ten klocek to oczywiście ciastko. Też go potrzebujecie oczywiście. Więc przechodzimy już do składania. Więc najpierw bierzemy o taką podkładkę, przyczepiamy, łączymy ją z tym. Wchodzimy takie też, potem bierzemy o to miejsce, gdzie się coś kładzie na stoliku. Przyczepiamy to tu. Potem bierzemy o to, taki klocek. Łączymy go razem z tym klockiem. Wychodzi nam taka szklanka z mlekiem. Dajemy ją tutaj. Potem bierzemy ciastko, dajemy je tutaj i bierzemy o takie coś, co ma nam posłużyć jako świeczka. Kładziemy je tutaj. Potem bierzemy o ten płomyczek, kładziemy go następnie tu i wychodzi nam taki oto stoliczek. Więc jeśli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Ja dziękuję Wam za oglądanie tego filmu i pa!